Hej moi mili, tu Patrycja z Krainy Bajki. Ostatnio rysowaliśmy smerfy, ale w komentarzach doczytałam się też Waszych innych propozycji. I dziś wybraliśmy laleczkę z serii LOL Niespodzianka. Tych laleczek jest naprawdę mnóstwo i trudno było mi zdecydować, którą z nich narysować. Zaczynam od szkicu głowy. Teraz naszkicuję jej czapeczkę. Szkic wykonuję bardzo delikatnie ołówkiem, tak żebym mogła potem to przykryć kolorem kredek. Wtedy będzie on niewidoczny. Gdy już narysowałam sobie taki ogólny kształt postaci, mogę leciutko zmazać ten szkic gumką w tych miejscach, gdzie za mocno przycisnęłam ołówek. Teraz mogę zabrać się za to, co w rysowaniu lubię najbardziej, czyli kolorowanie. Nasza laleczka, tak jak wszystkie lalki z tej serii, ma naprawdę ogromne oczy, które zajmują jej pół twarzy. Zwróćcie na to uwagę, jak będziecie próbowali ją narysować. Gdy namalowałam już te wszystkie najważniejsze elementy na twarzy, mogę ją całą pokolorować. Laleczka ma dość ciemną karnację, taką już wpadającą w brązowy kolor. Teraz innymi odcieniami brązowych kredek porobię cienie.
Już prawie kończymy rysować jej głowę. Tutaj dorysujemy jeszcze taki pieprzyk. Taki bardzo charakterystyczny znak tej laleczki. I czego jeszcze nam brakuje? Brwi. Oczywiście dorysujemy je. Teraz możemy zająć się czapką naszej laleczki. To będzie taka czerwona dżokejka, która nada jej trochę chłopięcego stylu. Ale myślę, że to bardzo pasuje akurat do tej postaci.
Rysujemy ostatni element, czyli została nam jeszcze ta rączka. Jej cała nasza laleczka jest ubrana na sportowo, a dżokejka idealnie pasuje do jej stroju. Nasza laleczka jest już gotowa. I jak Wam się podoba? Lubicie taki sportowy styl? Czy ubieracie się może bardziej elegancko? Dajcie mi o tym znać w komentarzach. I nie zapomnijcie napisać, co chcecie zobaczyć następnym razem. Pozdrawiam Was bardzo. Pa, pa!